Marcin, co tam się stało koło twojego kajaka?
Bobry, to bobry. Witajcie, mamy poniedziałek, kolejny dzień naszego spływu. Jesteśmy za Toruniem, spaliśmy w krzakach. Dosyć trudno tu znaleźć miejsce noclegowe przy wysokim stanie wody, ponieważ są wysokie brzegi. Rano padało, teraz woda się uspokoiła pięknie, jest godzina 8. Płyniemy do Bydgoszczy!
Tu jest Marcin. Tu jest nasz żagiel. A tam jest Wisła.
Jesteśmy w Grudziądzu. Grudziądz to 830 km. Jesteśmy w Grudziądzu, jest naprawdę pięknie, warto wyjść i obejrzeć Stare Miasto. A mury spichlerzy od strony Wisły wyglądają po prostu cudnie.
Marcin, gdzie jesteś?
Tu jestem!
Gdzie?
Tu jestem! Klucze szukam!
A, cześć!
Klucze szukam!